No tak, witajcie na moim kanale, z tej strony Mario, Neodymowy Mario. Właśnie zabieram się za wymianę nagrzewnicy w moim kamperze. A gdzie ona jest? Zobaczcie. Tutaj jest zapakowana w takie coś i zaraz ją montujemy. Mam nadzieję, że łatwo pójdzie. Mam z sobą jakieś tam klucze, narzędzia, dłuto, spawarkę, takie tam inne sprawy, więc mam nadzieję, że damy radę. Dobra, nagrzewnicę widzimy tutaj. Yy, tu mamy co? Coś tam jest tak nie, mało widoczne, ale to się zaraz polepszy, nawet dzisiaj lepiej to widzieli. Yy, Właśnie o to chodzi, że właśnie ten element yy, muszę zaraz wymontować. Nie mam pojęcia jak. Mam nadzieję, że jakoś to pójdzie, jakoś zdolnie. No dobra, walczymy, bo zobaczcie, o, tutaj połamane, sorki, że tak paluszkiem, ale połamane tutaj jest. Nie działa mi w ogóle regulacja, więc to taki no niezbyt to sympatyczne. Tu macie ślady Borygo, więc mm, trochę żygo. Dobra, do dzieła. Dobrze, no to mam, mam tę nagrzewnicę już wyjętą, że to jest, to jest to jakaś zapasowa, bo to moja jest tutaj i zobaczcie, jak ona tam poczeka. No, lampka. Zobaczcie sobie. Widać tam właśnie tam było, działo się. O, w tym miejscu działo się tam jakieś eksperymenty pod tytułem silikon i te inne sprawy. No i co? To, to trzeba będzie naprawić. Taka sprawa. A jeszcze sobie myślę, czy nie zrobić jakiegoś trójnika, żeby dodatkowo wziąć jeszcze gdzieś w tym miejscu jakiś, jakiś trójnik, czy tutaj. No i iść po prostu na tył kabiny, żeby jeszcze dodatkowo mieć to ogrzewanie jeszcze na tył samochodu podczas jazdy. Nie wiem, co wy o tym myślicie? Bo wszystko jest na wierzchu, generalnie <laughs> zobaczcie, no wszystko jest na wierzchu, tylko tam wpiąć się z trójnikiem, no i macie. Wszystko jak należy. Mocowanie jest jedna śruba, widzę. Druga, trzecia. To są takie kierunkowe, okej, dobra. To mam. I panel, panel. Widzę, że do niego się muszę dostać od góry. Tu mam raz, dwa, trzy, cztery przełączniki. Tam mam też cztery e, takie przełączniki, więc to się zgadza. E, tutaj? A bo wysoko jest bardzo taka, taka ta. A, już wiem, skąd pochodzi taki plastik właśnie, bo nie mówię, gdzie mnie ten plastik i taki widziałem właśnie. No i mam odpowiedź, właśnie plastik zasłania część tej e, nagrzewnicy właśnie. O, w tym miejscu po prostu, o, tutaj bardziej, o, w tym miejscu widzicie, to zasłania. No, dobra, mm, działamy. Dobra, muszę ten panel ściągnąć, żeby tam odkręcić. Nie wiem, jak to się zdejmuje go. Nie wiem po prostu. Mam nadzieję, że go nie uszkodzę.
No, trzyma się dość solidnie. Mm. No nie. Dobra, zaraz coś innego zrobię. Dobra. Naszym oczom co się używa. Zobaczymy, może na, na to pójdzie, może. Tylko się nie złam. No patrzcie, no ledwo co fajnie szło i co? Ta kolejna ma wyjść nie, nie bardzo? No nie no. Tak, żeby nie uszkodzić, bo z tej strony to się wyłamało ładnie, żeby wyszło. Bo jest na taki wcisk, no i tam też powinno to być na taki wcisk. No, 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 dobra, dobra. No cholera, no. Ale po złości, no teraz tu się wpięło mi, no.
Co ty właściwie wymieniasz? Co się dzieje?
Dobra, panel jest wyjęty. Niestety jedną nóżkę, co widać tutaj, wyłamałem, bo się sklinowała i nie mam pojęcia czemu po prostu nie chciała wyjść. Dobra, cztery gwiazdki mamy. Dobra, kiedy się, kiedy się ją znajdę? Dobra. Dobra, kolejną akcją jest, yy, muszę wziąć, odłączyć tutaj nie, tego, tę rurę, te węże, bo one za ten będą mi przeszkadzały. Ale zobaczcie, jak tu się lało w ogóle. Nieładnie. Bardzo nieładnie. No i co, zaraz te węże odepniemy. A tak w międzyczasie zapraszam serdecznie na kanał mojej szwagierki, mojej Bartowej, Marty. Majowa Marta na YouTubie. Dobra, działamy dalej, dalej, bo to nie o tym. Dobra, mały ząg jest, bo zobaczcie, w tym miejscu, gdzie właśnie świecę, o, tu macie taką dziurkę, pomimo wychodzi przewodzik odpowietrzający. Druga sprawa, tu jest ułamane jedno mocowanie. No, no na trzech by się też się trzymało, ale tu też jest duży ubytek, więc yy, ja tą nagrzewnicę muszę wymontować i zamontuję chwilowo, no tak żeby była od tak, e, taką właśnie od Lublina. E, notabene pozdrawiam serdecznie od właściciela, czyli od Stefana Roboty na dachu. To właśnie jest ta e, nagrzewnica. Dobra, tu wygląda taka jedna śrubka, jest tam. O, i gdzieś tu powinna być jeszcze druga.
Dobra, zaraz je odkręcę. I tak, faktycznie, jak będę te węże y, odkręcał, y, to po prostu albo od razu zamontuję na tej nagrzewnicy od Stefana. Y, po prostu, bo żeby nie pociekło. Chyba tak zrobię od razu najlepiej. No i tak to wygląda. Chwilowo zamontowana jest nagrzewnica od, co ciekawe, tylna, od Ardo, Aldoria, Aldoria? Nie wiem, Lublin taka wersja. Tylna wersja po prostu na tył to na pewno być, bo niestety nie mogę w ogóle wyjąć tej nagrzewnicy, bo tam się strasznie klinuje, a ja nie mam w ogóle czasu. Więc w kolejnym odcinku demontaż już będzie po spotkaniu magnesiarzy i detektorystów oraz ich sympatyków. Oj, przepraszam najmocniej. Oraz ich sympatyków. E, tak to wygląda, trochę pociekło, na szczęście mamy zmywacz, e, zmywacz, także tutaj zaraz będzie suchutko. Ojejku, bądźcie ze mną i komentujcie.